Siemaneczko widzowie, dzisiaj widzowie zrobimy sobie e, statystykę moich filmów w maja. Widzowie. I teraz wam zaraz pokażę moją statystykę. Bardzo wam dziękuję za te kilka subskrypcji, ale dzisiaj nagramy filmik z gęsiorkiem.
A, siemaneczko, widzowie, bardzo was kocham.
Widzowie, teraz e, na tym filmiczku będziemy pokazywać moje shorty. Oceniamy z gęsiorem od jeden do dziesięciu. Wchodzimy sobie na YouTube'ka. I mam od razu, jestem na tym kanale. Widzowie. I oceniamy moje shorty. I wy też możecie oceniać moje shorty od jeden do dziesięciu na tym filmiku. I gęsior też będzie oceniał. I wpadajcie na kanał Gęsiorka.
Nie, no prawda. Padajcie, mam pięćset, dziękuję za pięćset subów.
Dobra, lecimy z pier- nowym odcinkiem. Dobra, widzowie, oceniamy mój nowy filmik.
My, my name is Tung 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 Sahur, and I've been nominated for the U S C Speak Your Mind Brain Rot Ice Bucket
Dobra. Od razu powiem wam, że, że, że ten film, też dajcie lajka pod tym filmikiem. Yy, to jest taki challenge tuk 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 Sahura. Dawajcie widzowie. Tutaj obejrzymy do końca. Dobra, widzowie, czekaj.
Challenge. I nominate Brr Brr Patapim, Tralalero Tralala, and Ballerina Cappuccina.
Nie, to się to jest.
Let's go! Ah! My name is Tung Tung Tung.
Dobra, ja oceniam mój short, bo ja to, to gęsior wymyślił.
Tak, ja to wymyśliłem i...
I oceniamy to, ja oceniam takie pięć na dziesięć.
A ja... A ja osiem na dziesięć.
Dobra, gęsior, dobra. Teraz mam pokazać jakiś lepszy film yy, w ma... Yy, to sobie czekajcie. Teraz zobaczymy sobie, jak wyszedł mi yy, Eddie Cristiano, tylko to, tylko to znajdę, widzowie. Dobra, oceniamy. To twój edit, ja to sam robiłem. Wy, ja, ja to sam robiłem, naprawdę. To wydawałem, to ja dopiero ja sam robiłem. I zobaczycie, jak ocencie sobie w komentarzu. My nie oceniamy ten, tego edit, bo, bo ja, ja oceniam, wiecie, ja no powiem, powiem dziesięć na dziesięć, Gęsior też mówi dziesięć na dziesięć.
Tak, mówię, tak, dziesięć na dziesięć.
E, wy ocenicie ten edit w komentarzach i wbijcie tutaj pod tym filmem. Ocen- będzie jeszcze, może będzie więcej moich filmów oceniania z gęsiorkiem. I zaczniemy od tego edita.
Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrancar.
No, fajne.
Te llevar, apaga el celular. Si estás conmigo no te va a pasar nada. Solo déjate llevar.
Dobra.
Teraz, widzowie, kolejny filmik.
Powiemy, to chciał gęsior nagrać ze mną, widzowie. I powiem powody, dlatego, żeby nie iść do szkoły.
Tak, ja chciałam to nagrać na Kuby kanał, a ja to nagrałam to na swój kanał.
Lecimy. Ja tego nie, ja to w ogóle zmontowałem, tylko ja tylko to widzowie rzuciłem, ja nie patrzyłem widzowie, tylko nazwę pisałem. I dobra, zaczynamy.
Powiem ci, dlaczego lepiej nie chodzić do szkoły. Jeśli idziesz do szkoły, wstajesz wcześnie rano.
Gęsior.
Kiedy wstajesz wcześnie rano, jesteś zmęczony.
Jak widzowie nagrywasz, jak, jak gęsior scenariusz, to ja jestem jego kamerzystą, co, co to chciał zrobić widzowie. Dobra, zaczynamy dalej z filmem.
Lekcjach. Jeśli śpisz na lekcjach, dostajesz uwagę od nauczyciela.
Aha.
Jeśli dostajesz uwagę od nauczyciela, mama daje ci karę. Jeśli mama daje ci karę, nie możesz wychodzić na dwór. Jeśli nie możesz wychodzić na dwór, nie widzisz się ze swoimi przyjaciółmi. Wtedy stajesz się bardzo samotny. Kiedy jesteś samotny, jesteś smutny. Kiedy jesteś smutny, to płaczesz.
Gęsiorek.
Kiedy płaczesz, bolą cię oczy. Kiedy bolą cię oczy, idziesz do doktora. Jeśli wizyta jest droga, tracisz wszystkie swoje pieniądze. Kiedy tracisz pieniądze, nie stać cię na jedzenie. Kiedy nie masz jedzenia, głodujesz.
Ha.
Kiedy głodujesz, umierasz. I właśnie dlatego nie warto chodzić do szkoły. Powiem ci, dlaczego lepiej
Widzowie, widzowie, chodźcie do szkoły, ale nie słuchajcie tego shorta, bo, bo, bo szkoła to wasza przyszłość.
Nieprawda.
Gęsiorku, ty jesteś maskotką. Zobaczymy, co tam napisał, to i napisał. Yy, serd serduszko, serduszko, serduszko i wow. I wow! No dobra.
Eee, dobra, to ja chciałam, żeby było tylko... Dobra.
Dobra, no to teraz kolejny short. Czekajcie, chwilę, muszę znaleźć jakiś short. Teraz tylko trzech, teraz będą short gamerotów. Tylko teraz wszystkie szympansini bananini gameroty.
Chimpanzini bananini. Wa wa.
Teraz tung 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 sahur. Yy, to gęsior chciał, rzucił ten filmik. I teraz, no, teraz oceniamy. Turu, tum, tum. To znam, to gęsior. I gęsior ocenia tamtego szympansini wszystkich bananini. Dobra, teraz oceniamy te dwa filmiki. Te dwa filmiki mi się bardzo podobały. Dobra, powiem teraz wam też szczerze. Tamten filmik szympansyskie, szympansini bananini groty podobał mi się dziesięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć. A gęsiorkowi?
Ten tuk, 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 sahur. Mi się podobał, widzowie. jedenaście na dziesięć.
Wow, gęsiorku, bez przesady.
Dobra, ja lubię tuk, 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 sahur.
Dobra, ja to ten tuk, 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 sahur oceniam dziesięć na dziewięć. dziewięć i pół na dziesięć. O, teraz i będzie to będzie ostatni shorcik. I to w ogóle pobiło mój rekord na razie lajków. To pobiło w ogóle rekord wyświetleń. Czekajcie, muszę to znaleźć. Ten short się nazywa yy, TikTok hashtag shorts. I ten film zdobył trzysta trzydzieści cztery lajki. No i dziesięć, dwadzieścia tysięcy wyświetleń. I lecimy z filmem.
A! Ja się tego boję! Ku- Max!
Dobra, gęsiorku, patrz jak się boi, gęsior.
A!
Gęsiorku! Nie, gęsior! Nie, gęsior!
Nie, Kuba, Max!
Okej.
Oceniam to zero na dziesięć.
Uuu, gęsiorku, to jest pięć takie na dziesięć.
Pa, widzowie!
Pa, widzowie!